Hej, siema wszystkim, tu Kamruz. I kontynuujemy naszą przygodę w Amnezji. Całkiem niedawno był tutaj typek, który chciał nam zrobić kuku. I nie wiem, gdzie on jest, czy on się dalej szwenda, czy zniknął jak poprzednim razem. Czy to jest szczur? Albo mała szczurka, czy cokolwiek. Zobaczymy, najwyżej umrzemy. <laughs> Nieciekawa perspektywa. Dobra, tam z daleka nikogo nie widzę. Co mamy w ogóle zrobić? Co mamy? Mamy wóz i przecinak. Co? Młot i przecinak. Coś tam i przecinak, młot i przecinak raczej. Wiertło i G. Nie mam polskich znaków, zauważyłem. Świetne spolszczenie, gratulacje. W kuchni stoi beczka wypełniona kwasem. Dobra, co z tego? Co my możemy z tym zrobić? Możemy się zesrać. Juuu. Dobra, zadania? No dobra, zadania. W kuchni stoi beczka wypełniona kwasem. Dużo mi to mówi. Musimy iść gdzieś. Chodźmy do tego zamku. Jaki bulbowy. Dobra, nie będę na kucaku się. Chociaż. W którą stronę mieliśmy iść? Chodźmy naprzód. A nie, to jest w ogóle jakaś nowa area. Arena. Magazyn. W magazynie możemy znaleźć jakiś pojemnik na ten kwas. Może. Dobra, wyjmuję tą pochodnię. A nóż się nam przyda. Hello? Halo? Jakiś bug? Mogę zapalić światło. Coś się na pewno nie schowam. Oliwy, mało. Pisaliście mi w komentarzach, żebym oszczędzał, ale ochwel. Halo? Magazyn. Dobra, chodźmy w stronę magazynu. Halo? Jeżeli jest tu ktoś, to ja nie chcę tego wiedzieć. Nie, oszczędzajmy to światło.
Co się tam dzieje? Nie chcę w sumie wiedzieć.
Is he safe? Well, it's for his own good.
Ktoś tu jest zamknięty. Znaczy, no, spotkaliśmy go. Boże, gdzie ja idę?
She deserved it, that little bitch.
O. Okej.
Soon it will be ready. Let there be enough time.
Są jakieś schody na dół.
He escaped? Where is he now?
Gdzie ja mam iść? Ja tutaj zapaliłem. Okej, więc tutaj się chodzi w kółko. Oliwy coraz mniej. Więc nie będę marnować. Skoro tu się łazi w kółko. Dobra, chodźmy tędy. Jeżeli pobiegnę tutaj i zobaczę ogień, to bym... Stwór szedł tam. Czy te dźwięki oznaczają, że on tutaj gdzieś łazi? Mój Boże. Uciekamy. Uciekamy. Co się dzieje?
Hey, you! Stop!
Don't come any closer. <laughs> I just want to leave.
You can't go outside! It's too dangerous!
I'm telling Gabriel.
I doubt that very much.
Boże, co się tutaj dzieje? Nie wiem, którędy iść. Dobra. Stwór pewnie za nami nie idzie. Czy on jest tutaj? O Boże. Nawet nie drgnął. O mój Boże. Dobra, chowamy się tutaj. Błagam, żeby on tutaj nie przyszedł. Dobra, nie będę patrzeć. Niech sobie pójdzie. To jest ślepy zaułek. Ja kucam, co nie? Tak.
Schowajmy się jak najbardziej w boku, w kącie. Zdrowie mi siada. Psychiczne w sensie. Szedł w tą stronę. Błagam, niech się nie wychyli. Hello? Nic nie widzę. Poczekajmy jeszcze chwilę. Nie wiedział, że tutaj szedłem. Po prostu się szwendał. Dobra, muzyczka się ogarnęła. Forma jest zamknięta, kłódka jest w doskonałym stanie. Czy nie mogę tego użyć? Kłódka została nienaruszona od dawna. To może ją naruszmy? Nie mogę tego połączyć. Może coś z igłą? Boże. Serio tym nie mogę zniszczyć kłódki? Potrzebuję klucza czy co? Dobra. Jego tutaj nie ma. Na kucaku chodźmy, bo wolno. Myślę, że tutaj mogę rozpalić światło. Nie, nie mogę. Oczywiście. Chodźmy gdzieś do światła. Tylko pytanie, czy on zniknął, czy on się będzie szwendać tutaj cały czas. Jeżeli będzie się szwendać cały czas, to będzie problem. Dobra. Hello, tu nie ma nikogo. Dobra, trzeba się chwilowo ogarnąć, więc ja do was zaraz wracam. Popatrzmy sobie na światło. Dobra, jesteśmy z powrotem, już się ogarnęliśmy. Możemy normalnie sterować. Pytanie, w którą stronę mamy iść. To było krzesło. Hello?
Maybe she knows.
Chyba musimy tędy. Czy my go tutaj spotkaliśmy przypadkiem? Jolo. Co to jest napisane? Magazyn. Nie, tędy schodzimy. Czyli my szliśmy gdzieś tędy. Okej. Chyba ogarniam, gdzie jesteśmy. Tutaj widzieliśmy tego stwora.
To jest zgwałcona babka. O, oliwa. Tak. Uuu. No proszę. Krzesiwo. Ej, to nie jest babka, oszukali mnie. God damn it. To jest jakaś sala tortur.
Hey! Anybody! Help!
Schowajmy się.
Christ! I don't believe this. Why? I mean, why? What did I do to deserve this? I mean, it can't be. Do I deserve this? It wasn't my fault.
Kto to gada?
I didn't have to go in there.
Jakiś randomowy typ.
You don't go into burning houses. He should have known better.
Jakiś randomowy typ. Tylko, czy my weszliśmy tutaj wyłącznie po to, żeby usłyszeć jakąś historyjkę? Serio tutaj nic nie ma? O mój A! Jest! O, krzesiwo. Hurra! Mamy krzesiwo. Cieszę się niesamowicie. Co to się otwiera? Okej, idziemy tędy. Hello? To jest jakaś notatka. I lepiej zamknąć drzwi za sobą. Jak jest zamknięte takie pomieszczenie, myślę, że lepiej zamykać. Wszystko zawalone. Dobra, co to jest? Chleb. Jej, super. Możemy sobie porzucać chlebem. Łap. Co my tu mamy?
3rd of August, 1839.
Dziennik Daniela.
I feel like I have fled the world and all its worries. Brennenburg is a majestic creation perched upon a forest-clad hill with towers reaching where Alexander, the Baron, is a peculiar but gracious man. He seems well versed as the sun sets on Brennenburg. Its fairy tale varnish turns to an eerie gloom. Alexander's strange servants are never far away.
Czyli tutaj nic konkretnego nie znaleźliśmy poza notatką. Okej. Boże, on nie widział. Nie. Nie widział mnie. Byłby dźwięk, gdybym nie widział. Zabarykadować, jeżeli można.
O mój Boże, on wszędzie się czai. Ale nie widział mnie. Byłby ten dziwny dźwięk. Taki czy jakoś tak. Poczekajmy, aż muzyczka zniknie. Znowu nie poszedłem do toalety podczas nagrywania, super. Ech. Dobra, muzyczka znikła. Więc mam rozumieć, że jego tutaj nie ma. Okej. Może wrócił do którychś z pomieszczeń. Miejmy nadzieję, że nie. Jesteś tutaj? Czy cię nie ma? Tutaj coś było?
Do whatever it takes.
Chyba nie w tą stronę powinniśmy iść, tylko w tą. Tutaj nas chyba jeszcze nie było. Oliwy mamy trochę. Ale wolałbym oszczędzać. Nie. Tutaj się łazi w kółko. Tam już wszystko obczajaliśmy. Nie lubię amnezji, dlatego że się człowiek gubi. O, tutaj nie było. Tutaj się nie łazi w kółko. Tędy? Jakiś... Czy to był ten ślepy zaułek? Rozwalimy to. Nie chcę pęknąć, trzeba osłabić. Jak do cholery? Jak mam to osłabić? Czym? Wyklikam tutaj wszystko. Oliwą? Może posmarujemy oliwą? God damn it. Może coś tutaj jest? Znajomy mi pisał, żebym robił większy progres w amnezji. Do cholery jak? Nawet nie drgnął. Już chyba próbowaliśmy to zrobić. Ech. Krzesiwo. Może tu coś jest schowane? Nope. Co ja mam zrobić? Biec. Postać się nie męczy, co nie? Głupio by było, gdybym się zmęczył, a nagle na mnie wyskakuje jakieś gówno. Hello, hello. Którędy?
Tu nas nie było. Oliwa. Ja stąd raczej wyjdę. Tu nas nie było. To tyle dobrze. Hello? Jup, jup, nie było nas. Liścik.
4th of August, 1839. The nightmares woke me in the early morning, and for a moment I forgot. As we drank our tea, Alexander began to tell me what he knew. It seems like the orb I found casts a long and dark shadow. It's not only a powerful item, but a dangerous one.
Czyli kula jest złą kulą. Okej. Ale nie dostałem żadnego przedmiotu oprócz tego pieprzonego liściku. W którą stronę to się... Dobra, pozostaje mi iść tam. Jakby co... A, nieważne. Po prostu biegniemy. Maga... Czy my łazimy w kółko? Nie, tym razem dobrze. Zapalę tutaj światło. Podwójne światło będzie mi oznaczało, że mam biec w tą stronę. Lekko drzwi otwarte. Lekko drzwi zamknięte. Dobra. Oliwa. Thank you. Teraz się zamknij, bo chcę zobaczyć, co jest za tą szafą. Fuck you. I tak się zamknę. Odsuniemy na wszelki, żeby móc gdzieś się ukryć. <laughs> Przezorny zawsze zabezpieczony. Uuu. Szklany słoik. Czyli musimy się wrócić po kwas. No, już wiemy, jak osłabimy kłódkę. Pobuszujmy tutaj, jest światełko, o tinderboxy. Czy może nie ma więcej oliwy? Mamy aż 6 słoików oliwy. Jednego użyjemy. To jest bardzo milutkie. Dobra. Znowu wyskoczy na mnie stwór i będę musiał się chować. Dokładnie. Dobrze, że sobie przygotowałem miejscówę. To mnie nigdy nie znajdzie. Chłe, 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 chłe. Gra dość łatwa do przewidzenia. Zawsze gdy coś znajdziemy, to po chwili się pojawia i trzeba się chować w ostatnim pomieszczeniu. Dobra, czekamy. Gorzej jak nas znajdzie. Nie wiem, jak stąd uciec.
Nie, nie znajdzie. Może zapalimy światełko? No, muzyczka się skończyła. Spoko. Możemy sobie wyjść. Tutaj jeszcze nie byliśmy, więc może sprawdzimy. Może nam będzie jakiś przedmiot, który nam się przyda. Nie wiemy tego. A, to jest to gówno, które musimy skwasić. Na wszelki Dobra. Już wiemy, gdzie się wrócić. Dobra, już wiem, co mamy robić chociaż. Pytanie tylko, gdzie był ten kwas. Zazdroszczę wam, wy wszystko widzicie, a ja muszę marnować olej. W kuchni to było. Chodźmy do kuchni. Magazyn w tą, a gdzie? W którą kuchnię? Tą? Nie, to jest kółeczko. Okej, chodźmy tu. Kuchnia? Kuchnia, okej. Dobrze, że są te strzałki. To naprawdę pomaga. No tutaj na pewno nie ma kuchni. Niech mi się światło, oczy swoją. Dobra. Ciekawe, czy za zapalenie... No, trochę zżera za samo zapalenie, więc chyba mi się nie opłaca zapalać tak co chwila. Co się dzieje? Lekki ból głowy. Ciężej mi się to wszystko przewija. W którą stronę? W tą. Dziękuję. I aby tu nie było typa. Tu nie ma drzwi do zamknięcia. On je wyważył chyba. A może to nigdy nie było? Ponownie się chowamy. Ostatnim razem nas nie zawiodła ta taktyka. Ze świnkami. Może i tym razem nie zawiedzie? Tym razem jest bliżej. I tym razem znowu muszę iść do kibla. I tym razem znowu się chowamy tutaj. I tym razem też nie pójdziesz do tych świnek. Co nie? Spieprzaj stąd. Mnie tu nie ma. Jest tylko kwas, martwa świnia, która nie jest zdatna do jedzenia, więc nawet się nie zbliżaj do niej. I nikt inny.
Nie, nie będę się w sumie wychylać. Poczekam, aż muzyczka zniknie. Won! Poszła won! Dobrze, że mi chociaż psychika nie świruje. Hej. Już. Nie słyszę jego warków. Dobra, muzyczka znikła. To oznacza jedno. Freedom! Szklany słoik. Napełniony kwasem. Jest. Ciekawe, czy wszystko wylejemy na tą kłódkę, czy nam trochę zostanie. Pewnie wszystko wylejemy. Dobra, na ten moment dziękuję wszystkim za uwagę. Zakończymy tutaj odcinek. Trzymajcie się, pa pa! Do zobaczenia.